Witam, oto nowy program Inteligentni bramkarze w FIFA 16. Widać, że ten bramkarz chyba szuka toalety. <laughs> Co on robi? Potknął się. A Ronaldo sobie stoi. I czeka. U, przestraszył się. O, chyba znalazł toaletę. Chyba znalazł toaletę.
Nie.
Murzyn z niego. Ronaldo ma różowe buty?
A bramkarz nadal biega.
O, nie może znaleźć toalety.
Biedaczek.
Tu. O, chyba chciał się wysikać za bramką. Ale mu się to nie udało. O, zatrzymał się. Co on robi? Co on robi? Ronaldo chyba sobie trochę poczeka.
Zanim bramkarz wróci.
Dobra, strzelaj.
Nie, dalej. Dajesz, może bramkarz się wysika wreszcie.
Szczaj. Może on chce nam coś powiedzieć. A co ty robisz? O! Chyba chciał się wysikać za bramką. Widać tu jakieś plamy?
Nie.
Na razie nie widać.
Widać tylko bramkarza, który biega.
Biega dookoła. Trochę to się robi nudne. Czemu Ronaldo jest łysy?
Dajesz, strzelam z rabony i tyle.
Dobra, strzelaj.
Kończymy to. Można i tak.
A bramkarz dalej biega.
Dobra, dajemy im znowu inteligentnego bramkarza.
Znowu inteligentny bramkarz. Dobra, wymusiłeś karnego. Inteligentny bramkarz. Teraz będzie.
Walnęliśmy w poprzeczkę, a co robi bramkarz? Bramkarz stoi. I zapewne
Wbiegnij do bramki. Wbiegnij do bramki. <laughs> Ja cię. A bramkarz chyba chciał się pójść wysikać.
Bramkarz chyba się jednak wysikał. Fajna piosenka akurat leci.
A.
Ej, dawaj, bramkarz gdzieś.
Bramkarz poszedł się wysikać. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia, bramkarzu. No czemu on macha do pustych trybun? Co on tam robi?
<laughs> Może szuka toalety.
Najwidoczniej szuka toalety. Widać jego czarną sylwetkę za bramką. Odwróć się. Odwróć się, żeby go było lepiej widać. Czemu macha do pustych trybun?
Dawaj, w niego walnę piłką.
Dajesz.
Albo nie, niech sobie tam biega.
Tam stoi gdzieś bramkarz, tam gdzieś stoi bramkarz. O, widać go już.
Gdzie on idzie? Idzie do mamy.
Mamusiu, bramkarz do ciebie idzie. No dobra, machaj sobie do tych ludzi.
Ej, dawaj, walnę w niego.
Nie trafiłeś.
O! Ale trafiłem do bramki pod poprzeczkę. Dawaj, nakręcimy ultimate'a.
I na tym kończymy nasz pierwszy odcinek Inteligentni bramkarze FIFA 16.
Odcinek z FIFA 16.
Dziękujemy za uwagę.